Siemano wszystkim, z tej strony nie kto inny jak Miigao i witam was na kolejnym filmie o rozdziale 5. W dzisiejszym odcinku ponownie tak jak w ostatnich dniach przedstawię wam wszystkie ostatnie najnowsze wycieki w temacie kolejnego rozdziału 5, ponieważ gracze znów otrzymali ogrom informacji na temat nowości, jakie tam będą, oraz pojawiły się informacje na temat nadchodzącego wielkiego eventu. Zanim jednak przejdziemy do tych informacji, to teraz na ekranie macie zwycięzcę wczorajszego konkursu na 300 fałdolców, a z tego powodu, że nadal tak chętnie wpisujecie kod Kicia w sklepie, dzisiaj do wygrania macie 300 fałdolców w formie prezentu w grze. Żeby wygrać, trzeba zostawić standardowo łapeczkę do góry pod tym filmem, suba z dzwonem na kanale i koniecznie kod Kicia w sklepie, tak jak te kozaki w tle, a w komentarzu musicie podać wasz nick z gry, a wyniki konkursu pojawią się na filmie jutro, a teraz przejdźmy już do filmu. No i tak, moi kochani, jak dobrze wszyscy wiecie, do startu nadchodzącego wielkiego wybuchu zostało nam już dokładnie 5 dni, a do nowego rozdziału 5 tylko 6, a my w ostatnich dniach ponownie otrzymaliśmy ogrom nowych informacji w ich tematach. Na samym początku pod lupę zabierzemy sobie temat kolejnego rozdziału, ponieważ w jego temacie otrzymaliśmy tak naprawdę najwięcej ciekawych informacji i powiem wam, że informacje te są mega ciekawe, a zaczniemy sobie od współpracy z LEGO. Informacje w jej temacie zostały podane przez leakera Shina, który napisał informacje na temat trybu LEGO, a dalej wypisał wszystkie najnowsze informacje i w pierwszej dowiadujemy się, że gracze będą posiadać craftingi oraz automatyczne craftingi. To znaczy, że na trybie LEGO gracze będą mogli wytwarzać przedmioty, zbierając inne, coś na zasadzie ratowania świata, gdzie zbieracie przedmioty do stworzenia broni, lub coś na podobiznę Minecrafta, gdzie macie craftingi i też tworzycie swoje własne przedmioty. W temacie automatycznego craftingu to prawdopodobnie będzie to działało tak, że po zebraniu wszystkich przedmiotów na daną rzecz, gracze będą mogli jednym guzikiem stworzyć przedmiot i podobna funkcja istnieje już właśnie w ratowaniu świata. W kolejnej wiadomości dowiadujemy się, że w trybie LEGO gracze będą mieli bronie oraz umiejętności i my gracze znamy już niektóre z tych wszystkich rzeczy i przedstawiłem wam je ostatnio i teraz w tle macie listę przedmiotów oraz umiejętności. Możemy tutaj znaleźć takie przedmioty jak przedmioty głównie z LEGO, to znaczy, że bronie i tak dalej będą zbudowane z klocków, a umiejętności będą dawały wam na przykład odporność na ogień czy zimno, dodatkowe zdrowie czy energię i naprawdę wiele więcej. Co też ciekawe, dalej dowiadujemy się, że w grze na LEGO pojawią się NPC-ty z klocków, które co ciekawe będziecie mogli prawdopodobnie wynająć, aby robiły coś dla was, ponieważ leaker ten wspomina, że będą one zbierać dla ciebie różne zasoby oraz różne przedmioty. Tak więc brzmi to mega ciekawie i sam z chęcią zobaczyłbym, jak to wszystko będzie wyglądało, a żeby to było mało, gracze w trybie LEGO będą mogli oglądać orbitę i tutaj nie wiem, o co dokładnie chodzi, lecz dalej dowiadujemy się, że będą lokacje oraz biomy. Tak dokładnie, moi kochani, na wyspie LEGO będą również lokalizacje, biomy i cała ta reszta, która znajduje się na zwykłych wyspach Battle Royale i co najważniejsze, mapa ta będzie również totalnie inna niż ta w Battle Royale, tak więc dostaniemy dwie nowe mapy na start kolejnego rozdziału.
Jedna mapa będzie mapą dla trybu Battle Royale i jej wstępny wygląd prezentuje się dokładnie tak jak widzicie w tle, a wyspa Lego jest nam niestety jeszcze nieznana, lecz wydaje mi się, że poznamy jej wygląd albo na dniach, albo dopiero w nowym rozdziale 5. Ostatnia informacja, jaka pojawiła się w temacie trybu Lego, to niestandardowy interfejs śmierci, to znaczy, że jeżeli zginiecie w tym trybie, to zobaczycie całkowicie nowy wygląd ekranu po zginięciu i jego wyglądu obecnie jeszcze nie znamy. Go tak samo jak mapę poznamy raczej w kolejnym rozdziale, albo dopiero w momencie, gdy sam tryb Lego trafi do gry, a jak dobrze wiemy, ma on trafić albo po starcie nowego rozdziału, albo dopiero kilka dni później, bo nagrody pojawią się 8 grudnia. To jednak nie jedyne informacje, jakie otrzymaliśmy, ponieważ poza informacjami na temat trybu LEGO pojawiło się dość sporo informacji na temat trybu wyścigowego i o całym tym temacie również poinformował nas leaker Shina, a jego post macie teraz w tle. W jego poście możemy przeczytać szczegóły na temat trybu Rocket Racing, a dalej wypisał je wszystkie w podpunktach i już w pierwszym z nich dowiadujemy się, że gracze będą mogli tam zdobywać kosmetyki na pojazdy i są tutaj koła, karoseria oraz boostery. Jak jeszcze nie wiecie, to w trybie wyścigowym gracze będą mieli dostęp do tak zwanego garażu, w którym będziecie mogli modyfikować swoje pojazdy i te modyfikacje, które wam przedstawiłem, są jednymi z pierwszych, jakie znamy, lecz na pewno będzie ich o wiele więcej. Te wymienione tutaj prawdopodobnie skupiają się tylko i wyłącznie na wyścigach samochodami z gry Rocket League, a poza tym będzie tam również tryb ścigania się samochodami z Fortnite'a i one raczej na pewno będą miały więcej możliwych modyfikacji. Stawiam, że będziecie mogli tam jeszcze zmieniać ich kolor, dodatki, różne modyfikacje i wiele więcej i ta grafika w tle bardzo dobrze to pokazuje, jak mogłoby to wyglądać, lecz pamiętajcie, że zdjęcie to jest konceptem i w grze będzie to wyglądało totalnie inaczej. Kolejna z nowości, jaka pojawiła się w tym temacie, to przykładowo informacja na temat globalnej tabeli wyników, co oznacza, że gracze po zakończonym wyścigu będą pojawiać się w globalnej tabeli i rywalizować z innymi na różnych próbach czasowych. Raczej wątpię, aby w tabeli chodziło o coś innego jak nie o czasu, w jakim ukończycie dany wyścig, ale to dopiero zobaczymy i mogą tam również wyświetlać się informacje na temat ukończonych wyścigów oraz liczby wygranych wyścigów z przeciwnikami. Kolejna informacja w temacie trybu wyścigowego również jest mega ciekawa, ponieważ dowiadujemy się, że na wyścigach pojawią się kierowcy AI i chodzi tutaj prawdopodobnie o to, że jeżeli nie będzie graczy do grania, to będą za nich grały jakieś boty. Funkcja ta jest tak naprawdę mega ważna przy każdym trybie, ponieważ gracze nie lubią oczekiwać na start gry, a jeżeli przykładowo nie będzie graczy do grania, to czekalibyście naprawdę mega długo, aż zacznie się rozgrywka, a ta funkcja wczyta wam boty do gry i rozpocznie się mecz. Podobna rzecz jest w trybach podstawowych na Battle Royale, gdzie gracze często mają pełne lobby botów, ale to tylko dlatego, że brakuje po prostu zwykłych graczy do grania, ale spokojnie, bo przed nami jedna z najciekawszych informacji o tym trybie. A dokładniej, według informacji w tym poście Dowiadujemy się, że gracze będą mieli dostęp do customowego lobby, więc w momencie wejścia na tryb wyścigowy całe lobby zmieni się i to właśnie tam pojawi się prawdopodobnie garaż do modyfikacji. Poza tym z wycieków, jakie pojawiły się już bardzo dawno temu, gracze będą mieli też tam osobne zadania o jakieś nagrody i prawdopodobnie nagrody będą w postaci elementów do pojazdów i były jakieś informacje o karnecie, ale o tym nic obecnie nie wiemy. Tak więc tryb ten również będzie mega wielki i będzie posiadał ogrom ciekawych rzeczy, a to, co dokładnie tam się pojawi, dopiero zobaczymy i przed nami ostatnie dwie informacje na temat tego trybu i jest tam informacja o specjalnych reakcjach kierowców. To znaczy, że gracze siedząc w pojeździe będą mieli dostęp do specjalnych emotek, którymi będziecie mogli sygnalizować różne rzeczy i w tym temacie za dużo informacji nie ma, ponieważ nie ma żadnych szczegółów, jakie dokładnie mogłyby być to reakcje. Ostatnia informacja to informacja, o której mówiłem wam już ostatnio i gracze będą mieli możliwość głosowania na mapy po zakończonym wyścigu i mapa, na którą zagłosuje najwięcej graczy, pojawi się zaraz po tej, którą akurat teraz ukończyliście. Funkcja ta będzie bardzo podobna, jak nie nawet taka sama jak w CS-ie dwójce na deathmatchu, co zresztą sami zobaczycie i w temacie rozdziału 5 to chyba wszystkie najnowsze informacje, jakie pojawiły się, lecz to nie koniec informacji, które dzisiaj dla was mam. Na sam koniec przygotowałem dla was małą, lecz naprawdę ważną informację w temacie eventu, a mianowicie pewien leaker na Twitterze napisał, że ma nadzieję, że wydarzenie o nazwie Wielki Wybuch nie wycieknie 30 listopada i to w sumie wszystko. Co jednak ciekawe, leaker ten jest odpowiedzialny za ogromną ilość wycieków na temat obecnego sezonu oraz do tej pory już przedstawił nam ogrom informacji na temat wydarzenia Wielki Wybuch, tak więc wydaje mi się, że tego dnia wycieknie prawie cały wielki event. Wszystko dlatego, że pliki eventowe są już w plikach gry i tak naprawdę wystarczy, że Fortnite je odszyfruje lub leakerom jakoś uda się do nich dotrzeć, to wszystkie szczegóły pojawią się na Twitterze, tak więc radzę wam uważać na wielkie spoilery. Ja sam na kanale nie będę wam przedstawiał stuprocentowych spoilerów wielkiego wydarzenia, chyba że wszyscy gracze je zobaczą, to wtedy je wam również pokażę, ale przed tym uprzedzę was, że jest to spoiler, więc spokojnie i teraz musimy poczekać, a ja o wszystkich nowościach w tym temacie będę informował was na bieżąco. No i na sam koniec tego filmu pamiętajcie o tym, żeby zostawić pod nim łapeczkę do góry, o ile w ogóle wam się on spodobał. Pamiętajcie też o subiku z dzwoneczkiem, to nie przegapicie kolejnych tak kozackich filmów i live'ów. No i nie zapomnijcie o kodziku Kicia w sklepie, tak jak te kozaki na początku, a my widzimy się już dzisiaj na live'ie wieczorem i jutro na filmie po południu. Yo!